Pan skąd?
Co się dzieje?
Samochodem pan przyjechał?
Jakie to ma znaczenie, proszę pani?
Jakieś dowody tożsamości czy coś?
Dlaczego by pani chciała mnie legitymować?
Po prostu ze względów bezpieczeństwa.
Coś zrobiłem? Chciałbym pozostać, proszę pani, anonimowy.
Czyli dzisiaj gościmy płeć piękną ze Straży Granicznej. Bardzo mnie to cieszy i cieszę się również, że po krótkiej przerwie wracamy do kontentu poświęconego audytowi obywatelskiemu. I tak też właśnie wybierzemy się z audytem obywatelskim i zobaczymy, jakie były reakcje po tej sytuacji związanej z dronami. Ja już nie przedłużam, zapraszam Was do oglądania.
Co działo się przy granicy z Rosją w kilka godzin po wtargnięciu w polską przestrzeń powietrzną dronów? Jak zachowała się Straż Graniczna w tym dniu, kiedy zbierałem materiał do reportażu? No i jak wygląda sytuacja w Braniewie od strony wojska? W materiale także ujęcia z Oleśna, czyli z miejscowości między Elblągiem a Malborkiem, gdzie spadł jeden z dronów.
Niemożliwy jest audyt, powiem wam szczerze, niemożliwy jest. Ledwo coś się wydarzyło, on już tam z kamerą.
dziesiątego września miałem zaplanowany wypad do Elbląga i Braniewa, taką objazdówkę, którą ostatnio wykonuję w ramach sprawdzania, czy samozwańczy ustawodawcy w postaci różnych firm czy instytucji państwowych stosują się do nowego porządku prawnego w kwestii oznakowania. Odwiedziłem kilka obiektów, których zarządcy najczęściej, jak zapewne się domyślacie, raczej mają gdzieś prawo. Zajechałem także właśnie do Braniewa, no i w okolice przejścia granicznego, by zobaczyć, jak wygląda sytuacja i by móc przekazać wam z mojego punktu widzenia istotne informacje. Zaczniemy sobie od natychmiastowego właściwie spotkania ze Strażą Graniczną, potem powiem wam, co i gdzie zastałem i jak wojsko działało w tym miejscu w kilka godzin po tym, jak w Polsce pojawiły się drony.
Dzień dobry.
Pan tutaj tak turystycznie sobie?
Tak, proszę pani, przyszedłem, bo dzisiaj dziwne rzeczy się, jak pani pewnie wie, wy, wydały, wy, wydarzyły i przyszedłem zobaczyć sobie, jak tutaj wygląda.
A pan skąd?
No z województwa pomorskiego, niedaleko mam, przyjechałem zobaczyć, co się dzieje.
Mhm. Samochodem pan przyjechał?
Jakie to ma znaczenie, proszę pani?
Chodzi mi o trasę.
Wie pan co, no jesteśmy bardzo blisko granicy, więc sprawdzamy wszystkie.
Mhm. Tak, proszę pani, samochodem przyjechałem.
Aha.
Mhm.
I jak co tam pan obserwuje sobie?
No, chciałem, y, zaciekawiony byłem i ogólnie się ucieszyłem, że są tam, no, zabezpieczone, że tak powiem, wjazdy, więc tak na pierwszy rzut oka to, co Ukrainie w takim wjazdem nam nie grozi, więc y, trzeba by coś tam zrobić. Popatrzyłem, może z dziesięć minut, wracam do siebie, odjeżdżam i to wszystko, proszę pani.
Mhm. Jakieś dowody tożsamości czy coś?
Dlaczego by pani chciała mnie legitymować?
Mm.
Po prostu ze względów bezpieczeństwa, tak jak pan tutaj przyjeżdża, pan się...
Coś zrobiłem?
Nie, pan nic nie zrobił, ja nie mówię, tylko po prostu pan się tutaj interesuje, pan tutaj dla bezpieczeństwa naszego przyjechał, a ja po prostu chciałabym też pana po prostu...
Mhm. No tak, ale proszę pani, tak właściwie skoro ja nic nie zrobiłem, wytłumaczyłem pani dlaczego, co i jak, nie?
Sprytne.
Oczywiście ma pan tak, ma, ma, ma pan do tego prawo.
To, to, to w sumie po co miałbym dane, zwłaszcza że Jak kiedyś udostępniłem tak właściwie bez podstawy dane, to potem miałem z tym problemy, bo obchodzono się z nimi nie tak jak trzeba i jestem bardzo na to wyczulony. Jakbym jakieś wykroczenie, wie pani, popełnił coś tu, nie?
Nie, ja nie mówię, że pan popełnił, oczywiście to...
Chciałbym pozostać, proszę pani, anonimowy. Jestem z województwa pomorskiego. Tyle mogę pani powiedzieć. Od urodzenia Polakiem. Nie stanowię tutaj żadnego zagrożenia dla nikogo. Przyszedłem po prostu przez, przez lornetkę zobaczyć właściwie dwie sprawy. Jak tam jest zabezpieczona granica, czy w ogóle jest. A druga sprawa to, czy jeszcze wiszą na niej pewne znaki, ale nie wiszą, co mnie bardzo cieszy. Co do zasady, e, odpowiadam pani w pełni. Chciałbym niekłopotany odejść dalej.
Dobrze, rozumiemy.
Bardzo dziękuję pani bardzo.
Mogłabym tylko poprosić o zdjęcie okularów, żebym zobaczyła, czy nie jest pan osobą poszukiwaną.
Oczywiście, proszę pani, jasne, wie pani, to może
Jakaś weryfikacja wzrokowa, ale bardzo fajnie, no głupio mi tak grillować te...
nawet sobie pani strzelić fotkę mnie, jak pani ma jakiś
No właśnie, widzicie, bo pamiętacie, jak ileś już odcinków temu mówiłem wam, że wygląda jak Brad Pitt? No to tu, tu się to wszystko rozchodzi i to widzicie, jak ja bym tam był, to pewnie już bym na glebie leżał skuty, zatrzymany, a tu ze chłopem porobią fotki elegancko, w domu się pochwalą, jakiego przystojnego faceta spotkali. I tak to już jest, moi drodzy, no.
telefon. Nie ma problemu.
Tak? Aha, dobrze.
Oczywiście, proszę bardzo.
Po prostu dobrze, cieszę się.
Wyrażam na to zgodę. Jest pani super miła, pani są uśmiechnięte.
Taka nasza praca, wiadomo.
<laughs>
Cieszę się.
Wie pan, my nie jesteśmy po to, żeby
No, tak nie zawsze, nie?
Nie wiem, czy to... No a dobra.
komuś uprzykrać życie, tylko jesteśmy po to, żeby strzec, strzec granicy.
Proszę, proszę.
A wie pan, po prostu
Bezpieczeństwa państwa i jego obywateli.
nieraz mamy rozsyłane też jakieś tam, czy jest osoba poszukiwana, czy tego.
A jesteśmy bardzo blisko, więc.
Pan nie popełni żadnego wykroczenia, może pan tutaj by, być, więc fajnie.
Proszę pani, dlatego właśnie to zrobiłem, ponieważ panie tutaj mi nic nie zarzucały, spokojnie ze mną rozmawiają, nie wymyślają jakichś rzeczy. Zdjąłem dla pani, żeby pani sobie strzeliła.
Dziękuję ślicznie.
Pewnie jak pani wrzuci w system, to i tak mnie odnajdziecie gdzieś tam, ale tak bym nie zrobił, gdybym był karany i tak dalej.
Wie pan, taka nasza praca, nie?
Nie?
Pana, pana, pan ma inną pracę, my mamy inną pracę, każdy się zajmuje.
Spokojnie. Życzę paniom wszystkiego dobrego i, i, i takiej bezpiecznej zawsze służby, żeby nie było żadnych wielkich problemów,
I co tu komentować?
My też sobie to życzymy.
zawsze bezpiecznie do domu wrócić, nie?
Tak.
Widzę, że dużo tutaj Straży Granicznej jeździ, co mnie cieszy.
I zdrowia.
Byłem, byłem
Staramy się.
Zdrowia też dużo życzę. Zdrowia nigdy dość.
w Braniewie, zobaczyłem, że no trochę
No podesłaliście mi ten ten, mówię, kurczę, no coś się na pewno wydarzyło. A tutaj widzę, że kulturalna rozmowa, family friendly, wszystko elegancko się odbywa.
ładnego sprzętu tam stoi, ruch jest duży, więc, więc też sympatycznie widać, że jest jakaś reakcja. Dla mnie super.
No, staramy się jak możemy i po prostu, no tak jak pan powiedział, jednak te też znajomości tak no, Trzeba jakoś tam współpracować z ludźmi, tak? Wiadomo, no po co tutaj się denerwować i jak że pan, pan jeszcze nic nie popełnił i tak dalej, to nie ma żadnych
Dokładnie. Jeszcze.
Dobrze, prosiłbym tylko tam ostrożnie się z tym zdjęciem, nie?
podstaw, tak?
Jak pani sobie tam sprawdzi, żeby tam wykasować potem, nie?
Dobrze, oczywiście.
Żeby tam nie latało gdzieś nie wiadomo gdzie, bo różnie to bywa z danymi, nie?
Dobrze. Oczywiście.
Wszystkiego dobrego paniom życzę.
Dziękujemy.
Do widzenia.
I spokojnej podróży życzymy.
Dziękuję, dziękuję. Wszystkiego dobrego.
I ciekawe, ciekawe, jak myślicie, ogarnęły się, że to jest audyt obywatelski? Czy nie?
Z nieskrytym zadowoleniem przyjąłem miłe podejście pań strażniczek, od razu dało się wyczuć pozytywne nastawienie, bez spiny.
No jest różnica służb i wyobraźcie sobie tą różnicę, to jeszcze jest w sytuacji, w której faktycznie realnie coś się zaczęło dziać, nie? Coś tam zaczęło iskrzyć, kurczę, przy-, związanych z, z, z tymi krajami. Mm, A mimo to obsługa jest tak kulturalna. Policja przyjeżdża, gdy tak naprawdę nic się nie dzieje i obsługa jest, no, taka jaka jest, nie?
I jak widzieliście i słyszeliście, w momencie kiedy panie odpuściły sobie temat danych, to wtedy na moich warunkach, może nie dane osobowe, ale jednak coś tam im zaoferowałem. Okazuje się, że można bez jakiegoś nacisku, w pełnym umundurowaniu, bywało przecież znacznie gorzej. Wróćmy jednak do tego, co tam zastałem. Jak już słyszeliście, znaki zakazu foto, zgodnie z nowym prawem działającym niemal od miesiąca, zniknęły z obiektu przejścia granicznego, no bo nie mogą na nim już wisieć. Temat robienia zdjęć w tych okolicach jest jednak trochę bardziej skomplikowany. Nie mówią tu o obiektach w Polsce, ale jakbyś skierował aparat w stronę północnego sąsiada, to mogą być problemy. O tym może kiedy indziej albo później. W każdym razie przejście w Gronowie jest wręcz zawalone, uwaga, elementami zaporowymi w postaci gwiazdobloków, dość trudnych do przesuwania, gdy są blisko siebie ciężkich elementów używanych przy falochronach, czy też chociażby w projekcie Tarczy Wschód. Ilość tych elementów, jakie tam widziałem, w mojej ocenie byłyby czymś, co utrudniłoby, a na pewno spowolniłoby wjazd na polskie terytorium i jazdę dziesiątkami kilometrów bez kłopotania, co miało miejsce u naszego wschodniego sąsiada w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Konkretnie. Nie, no oczywiście, że tak.
Taki bezpardonowy wjazd znacznie, znacznie utrudniłoby coś jeszcze, coś co zastałem w Braniewie. Stali widzowie pamiętają zapewne, że przy jednostce w tym uroczym mieście byłem kilka lat temu i już wtedy mogli zobaczyć trochę stacjonującego tam sprzętu, z którym nikt się przecież nie krył, plus bardzo ogarniętego dyżurnego, no i spoko żandarmów.
Dobrze.
Dobrze, rozumiemy. Miłego dnia życzymy.
Ja wzajemnie dziękuję panu, dziękuję za panu służbę.
Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Do widzenia.
Może podejdzie pan to, to do oficera podejdziemy.
Aha, dobra.
Ja myślę, że jak oficer chce, to niech do mnie przyjdzie. Ja nie mam.
Proszę do mnie, tak, to pamiętamy pana.
Pan to dom? O.
Pozdrawiam! Dzisiaj pewnych rzeczy wam pokazać już nie mogę, gdyż obiekt jest poprawnie oznaczony znakami zakazu foto, no ale są oczywiście wyjątki, jak na przykład ten z nagrywaniem podczas przemieszczania się pojazdu. Niemniej jednak zauważyłem znacznie większe ilości ciężkich, gąsienicowych maszyn z długimi lufami, wyglądały nowocześnie i gotowe w razie co do boju. Naliczyłem ich w ilościach nie pięć, dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści, a znacznie więcej. Żołnierzy podczas mojej wizyty na terenie jednostek zauważyłem, mówiąc precyzyjnie, od groma. Place były pełne ćwiczących różne elementy rzemiosła wojskowego żołnierzy. Po przeciwnej stronie trwały ćwiczenia różnego rodzaju. Tu widzicie żołnierzy biegających w maskach, ciepło było jak cholera, ciągły ruch przez drogę mundurowych. Już
No nie zazdroszczę tego biegania w masce w taką pogodę.
nie widziałem na bramach ochrony, a wejście kontrolowali z dużą uwagą sami żołnierze. Mimo że nie mogę wam tego pokazać szerzej, to powiem wam jednak, że wszystko to wyglądało zacnie. Podczas mojego spaceru widziałem zaangażowanie tych ludzi, a przyglądałem się dosyć uważnie, będąc bacznie obserwowanym. Nikt jednak w niczym mi nie przeszkadzał. Mówiąc bardzo ogólnikowo, wojsko w Braniewie wyglądało raczej na takie, które nie przyjmuje w pierdolu, a raczej samo je spuszcza w razie potrzeby, co odbieram z nieskrytym zadowoleniem i pomyślałem sobie o tym, że warto was poinformować tak dla pokrzepienia serc. Wracając jeszcze do Straży Granicznej, to właściwie co chwilę mijałem jakiś patrol tej służby. Jednym zdaniem dużo ich było, ale też niektórym z nich chciałbym zwrócić delikatnie uwagę, że przepisy ruchu drogowego to raczej dalej obowiązują, także na przykład w okolicach przejścia dla pieszych, czy też na nim samym.
No nie wyprzedzamy.
Panowie i panie ze Straży Granicznej, nie zachowujmy się w taki sposób, jak tu widzicie. Naprawdę prosimy o rozwagę i spokój i zachowanie zgodne z przepisami. Wracając już na spokojnie, zajechałem do Oleśna, miejscowości znajdującej się, no powiedzmy, jakoś między Malborkiem
Jestem zawstydzony, moi drodzy, bo nie wiem, co mam powiedzieć. Podesłaliście mi ten film, a ja tak sobie teraz siedzę, słucham, oglądam. No, no to wszystko wzorowo.
a Elblągiem, gdzie na pole spadł, jak podają media, jeden z dronów. Ponieważ mam ograniczone zaufanie do różnych instytucji i to w sprawach wszelakich, to zajechałem, żeby choć sprawdzić, czy coś tam się rzeczywiście dzieje i rzeczywiście coś się działo. Było to już raczej końcówka działań służb, ale i policja, i żandarmeria, i wojsko na polach było. Było widoczne. Chodzili, szukali, działania były podejmowane, tereny zabezpieczane, więc wygląda na
O, ja tam bym się nie cieszył, bo już po busach widzę, że tam O P P bierze udział, a my wiemy, jak to różnie z nimi bywa.
to, że jeden z dronów doleciał w te okolice, a ten akurat ciekawi mnie najbardziej.
<clears throat>
Dobrze by było poznać trajektorię lotu chociażby tego konkretnego, gdyż jego lokalizacja, najdelikatniej to ujmując, nieco odbiegała od pozostałych. Pozdrawiam panie strażniczki i kilku wariatów z Elbląga, z których jeden postanowił mi wyciąć niezły numer, ale o tym w jednym z przyszłych materiałów.
Ajdź. No i cóż rzec, wojsko fajne, strażniczki też sympatyczne, granica bezpieczna.
Cóż dodać, w zasadzie nie wiem, czemu podesłaliście mi ten film o komentarz, ale jestem i przybywam na życzenie moich widzów zawsze na straży, moi drodzy. E, bardzo się cieszę, że tak fajnie został potraktowany audyt, bardzo się cieszę, że tak fajnie wszystko prężnie działa i szkoli się w zakresie naszego bezpieczeństwa. A słyszeliście o policjantce? No to żeby nie było, że was zostawię tak bez żadnej dopaminki, no to w Tarnobrzegu, moi drodzy, policjanci znowu dali o sobie znać, a pewno policjantka znowu zadbała o to, by długo znowu było wesoło o tej formacji, moi drodzy. Policjanci jechali na realizację do jakiegoś pseudokibica, który miał być związany z handlem narkotykami. No i w trakcie zatrzymania w jego mieszkaniu ujawnili, że oprócz niego znajduje się również pewna kobieta. Tą kobietą okazała się policjantka dzielnicowa z ich komendy, która to też miała wcześniej, jak wykazało już na ten moment sprawdzenie, dokonywać w zasadzie ona miała sprawdzenia tego osoby w policyjnych systemach informatycznych. No i jest wydalana ze służby, moi drodzy. Miała walczyć z przestępcami, a się waliła z przestępcami. Pewne niedomówienie. Z mojej strony to już wszystko. Zapraszam was do kolejnych odcinków, a jeśli nie widzieliście wariata, który lekceważy totalnie przepisy ruchu drogowego, to gdzieś tutaj właśnie pojawiło wam się okienko. Zapraszam koniecznie, zobaczcie, co się dzieje, bo policja jak na razie nie reaguje, ale dajmy jej jeszcze szansę. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.